Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was, drogie baranki, i zapraszam Was na czytanie na czerwiec. Na wstępie oczywiście, tak jak wszędzie, chciałabym poinformować, że czytanie jest kolektywne, czyli nie każdy się w tym czytaniu odnajdzie. Bierzcie tylko to, co może być podpowiedzią, poradą, wskazówką, resztę zostawcie. Nie traktujcie również kart jako wyroczni, bo to nie o to chodzi, one są tylko dla nas podpowiedzią, wskazówką pewnego rodzaju, ale nie wyrocznią. Oczywiście też chciałabym poinformować, że jeżeli potrzebujesz konsultacji, analizy, odpowiedzi, porady, podpowiedzi, czytania prywatnego, to robię takowe i zapraszam serdecznie do kontaktu poprzez mail, który znajduje się w opisie pod filmem. Wprowadziłam również nową usługę, konsultacje telefoniczne, dlatego informuję o tym właśnie na czerwcowych czytaniach. Dobrze, a teraz już patrzymy. Dla osób spod znaku barana, jaki ten czerwiec będzie. Pozwólcie, że najpierw rozłożę karty, wezmę talię dopowiadającą i będę opowiadać. Czerwiec dla Was. Nie, poczekajcie, przepraszam. Jeszcze raz, bo tutaj mi się zaplątała jedna karta mała. Jeszcze raz, czekajcie. Źle zebrałam i jeszcze raz. Dobrze, barany, osoby spod znaku barana i czerwiec. Dobrze. Moi drodzy, co tutaj mogę Wam powiedzieć? Wchodzicie z kartą głupca, czyli jak wiecie, większość z Was, większość z Was wie, to jest karta nowego początku i zmian. Czekają Was zmiany, jakieś zmiany, nowy początek. Zapytamy sobie o kartę głupca. Tak, i karta sądu ostatecznego, czyli coś dobiega końca w Waszym życiu, coś się oczyszcza, jakaś karma, jakaś sytuacja, jakaś sprawa, jakaś być może relacja. Być może niektórzy z Was będą kończyć jakąś relację, być może niektórzy z Was będą odchodzić od tego, co nie służy, inni może będą zmieniać miejsce zamieszkania, tak? Nowe początki, nowe początki, duże zmiany, karty pokazują, będziecie w jakiejś energii odrodzenia. Może do tej pory było Wam ciężko i źle.
Karty pokazują. Może momentami gdzieś cierpieliście bardzo mocno, to tak jakby to cierpienie się kończy, ale patrząc na ten rozkład, jeszcze momentami możecie mieć taką tendencję do powracania myślami do trudniejszych wydarzeń. Karty mi pokazują, że tutaj czeka Was jakaś obfitość i zmiana. Ja też widzę, że może Wy jesteście osobami, które pozwoliły sobie w ostatnim czasie na pracę nad wewnętrznym dzieckiem i tutaj będą przychodzić korzyści z tym związane. Jeżeli właśnie pracujesz czy pracowałaś nad tym wewnętrznym dzieckiem, to karty pokazują, że tutaj jakiś cykl karmiczny, jakiś etap karmiczny domyka się w Twoim życiu. Jeżeli nie, to warto nad tym popracować, bo tutaj to wewnętrzne dziecko się pokazuje. Ja też widzę, że troszeczkę kwestie związkowe, rodzinne, relacyjne, związkowe mogą być wymagające tutaj. Tutaj trzeba się przyjrzeć i popracować. Jakieś też, powiedziałabym, plotki, informacje, dezinformacje, ktoś, kto rozsiewał na Twój temat, ta energia się oczyszcza, to się kończy, to odchodzi naprzód, to odchodzi do tyłu, do przeszłości. Też mam takie wrażenie, że jakiś taki wymagający czas również momentami będzie kończył się w Twoim życiu. Ty, drogi baranie, otwierasz się na, na coś nowego. Chciałbyś, drogi baranku, zaznać miłości, szczęścia, radości. Chciałbyś również, drogi baranku, zaznać obfitości finansowej i małymi krokami będziesz wszystko w tym kierunku robić. Będziesz szedł w tym kierunku, żeby ta obfitość do Ciebie przyszła. Karty pokazują dużo pracy nad poczuciem własnej wartości. Będzie Ciebie czekać, ale Ty sobie z tym nieźle poradzisz, bo Ty masz na ten temat dużo wiedzy, a jeżeli nie, to ją zdobędziesz. Idzie nowe uczucie, idzie nowa miłość, idzie nowy związek. Karty pokazują. Yy, możesz być osobą trochę przemęczoną i zmęczoną, więc daj sobie czas na, na wszystko. Rozgranicz ten czas, dziel obowiązkami, żebyś nie był osobą wykorzystywaną, bo ktoś może Ciebie wykorzystywać. Stawiaj granice, ale też nie bierz zbyt dużo na siebie, sam, sam z siebie obowiązków, bo jesteś taki przytłoczony, zmęczony, przemęczony. Czujesz, że w jakiejś dziedzinie życia Ci nie wyszło, czujesz taki upadek, trzeba po prostu podnosić swoją wartość. Co tutaj do Ciebie idzie? Karty pokazują, możesz otrzymać jakieś zaproszenie, możesz uczestniczyć w jakiejś imprezie, w jakiejś okoliczności i tutaj idzie, jeżeli jesteś mężczyzną, to idzie do Ciebie jakaś ognista pani, temperamentna, ognista, atrakcyjna, zadbana, ale bardzo wymagająca. Jeżeli jesteś panią, to karty pokazują, że droga pani barankowa, będziesz coś w sobie zmieniać, w swoim wizerunku zewnętrznym.
Z jakiejś relacji zrezygnujesz, z jakiejś relacji definitywnie zrezygnujesz i powiesz nie, stop. Może to być też trzymanie się kurczowo przeszłości. Może jesteś osobą, która za bardzo rozdrapywała w przeszłości, która za bardzo tam grzebała, która za bardzo tam szukała odpowiedzi, a czemu mnie to spotkało, a dlaczego to, a dlaczego kiedyś ten ktoś się tak zachował, a dlaczego y, ktoś kiedyś mi tak powiedział. I takie jakieś te zadane bóle siedzą w tobie od lat, od x lat, co najmniej od sześciu lat, może nawet ośmiu albo i dalej. To karty mówią, że myślę, że będziesz wyswobadzać się z tych obciążeń życia przeszłością, szukania, gdybania, grzebania gdzieś tam właśnie. Też mam wrażenie, że definitywnie z jakiejś znajomości zrezygnujesz sam, sama z siebie, kogoś od siebie odetniesz. Będziesz robić czystki, będziesz robić porządki w swoim życiu. Zapytamy sobie jeszcze. I powiedziałabym, że mm, może tutaj też być taka sytuacja, że mm, ty postanowisz po prostu przestać się martwić. I to byłoby piękne i to byłoby cudowne. Zmienisz postrzeganie swojego życia, zmienisz sposób podejścia do swojego życia, bo do tej pory to gdzieś ten umysł ciągle tworzył lęki i obawy. Karty mi też pokazują, że bardzo dobra intuicja Ci będzie towarzyszyć, więc wykorzystuj ją, drogi baranku. I co tutaj jeszcze? Gromadź zasoby, nie wydawaj zbyt dużo. Jeżeli masz jakiś plan, jakiś cel w swoim życiu, chcesz coś osiągnąć, chcesz coś zakupić, chcesz na coś wydać, to po prostu załóż sobie kopertę z intencją, napisz, na jaki to jest cel, napisz, że pieniądze płyną do Ciebie z każdej strony, jesteś magnesem dla pieniędzy i tak dalej. Ale mm, pieniądz nie lubi gromadzenia, pieniądz lubi być w ruchu, ale w tym przypadku, jeżeli Ty masz jakiś cel, to gromadź te zasoby, bo w czerwcu karty pokazują, że możesz z lekkością zbyt łatwą, prostą wydawać te pieniądze, a one Ci się w późniejszym czasie przydadzą. Wykorzystuj swoją mądrość życiową, karty pokazują, bo masz ją przeogromną. I też tutaj taka informacja dla Ciebie płynie, drogi baranku, że płynie do Ciebie wsparcie z otoczenia. Możesz tego nie widzieć, możesz być osobą smutną, możesz nie widzieć, że masz wokół siebie jakiegoś przyjaciela, przyjaciółkę czy serdeczne grono osób. Możesz wychodzić z założenia, że każdy ode mnie coś chce, a nic w zamian. Możesz mieć takie wrażenie, że ktoś w Twoim towarzystwie jest toksyczny, wymagający, ale karty mi pokazują, nie do końca tak jest. Masz wsparcie, masz pocieszenie, tylko rozejrzyj się wokół siebie.
I co tutaj dalej? Właśnie, nabieraj w sobie siły do działania i odwagi, bo ta odwaga jest w Tobie i nie twórz lęków i obaw w swojej głowie. To są dwa wilki, tak? Wy, wy zawsze wybieraj mądrze, nie pozwól, żeby umysł grał jakąś rolę ofiary czy nie wiadomo kogo. Nie wchodź też w żadne toksyczne zażyłości. Dobry czas przed Tobą na zasadzie, na kwestiach zawodowo-finansowych. Możliwe jakieś awansowanie, wchodzenie na wyższy poziom, jakieś zmiany, polepszenie sytuacji, dorobienie sobie niezłej sumy gotówki. I moi drodzy, chciałabym tutaj Wam jeszcze wyciągnąć radę, podpowiedź, wskazówkę od aniołka. Ciekawość. Spójrz na świat ciekawymi oczami dziecka, a odkryjesz niewyczerpane źródło szczęścia i radości. Ciekawość sprawia, że żyjemy, że jesteśmy zarówno zainteresowani, jak i interesujący. Anioły zachęcają, byś był ciekaw samego siebie. Zacznij odkrywać, kim naprawdę jesteś, a rozwiniesz swoją osobowość i wzbogacisz się duchowo. Interesuj się ludźmi, odkryjesz w nich bogate źródło fascynacji. Bądź ciekaw cudów wszechświata, w którym żyjesz. Zgłębiaj wiedzę na temat aniołów oraz ich roli w boskim planie. Opromieni cię blask radości życia. Afirmacja: odkrywam cud życia. Odkrywaj ten cud życia. Wszystkiego dobrego.